Nie wiem, czy wiesz, że teraz dość dużo emocji wzbudza też Sandra Kubicka i Baron, a mianowicie też fakt, że jak to w miłości, bywają dni, że mówi się o rozstaniu, bywają też dni, że próbują coś naprawiać. Czy ty to śledzisz i czy im kibicujesz?
Znaczy, wiesz co, przyznam się, nie śledzę, nie wiem, co się teraz dzieje w tej sytuacji, ale ostatnio właśnie słyszałam, że się rozstają, nie wiem, czy próbują być razem. Na pewno dla nich oboje jest bardzo ciężko się rozstać i próbują na pewno wszystko, żeby dla dziecka być razem, ale no nieraz jest takie czas i moment w życiu, że no niestety możesz próbować, ale to nie jest prawdopodobnie. Nie wiem, jak u nich jest, nie jestem z nią blisko, to nie mogę skomentować, jaka jest sytuacja, ale życzę im dla dziecka, żeby sobie ułożyli tak, że chociaż mogą być blisko przyjaciółmi, żeby dziecko nie czuło, wiesz, tej rozbitej rodziny.